osiemdziesiąt pięć kilo, tyle pokazała waga, gdy postanowiłam powiedzieć dość. Obecnie ważę osiemdziesiąt dwa i pół kilograma, w trzy tygodnie schudłam dwa i pół kilo i tutaj na kanale chcę pokazać cały proces, jak to wygląda w praktyce, ale na razie nie gadamy, bo jedziemy na rower. Leć! Cześć, tu Patrycja. Startujemy z misją mniej kilogramów, więcej energii. Ruszamy po najlepszą wersję siebie. <laughs> Z tyłu jest mój mąż. Chcę Ci pokazać proces odchudzania w praktyce. Moim celem jest zrzucenie aż dwadzieścia pięć kilogramów. Tak? Aż tyle. Obecnie ważę osiemdziesiąt dwa i pół kilograma, ale jeszcze trzy tygodnie temu ważyłam osiemdziesiąt pięć kilogramów. Co daje łączny efekt w trzy tygodnie minus dwa i pół kilo. To jest okej, bo właśnie o to mi chodzi, żeby ta redukcja była zdrowa. Przez najbliższe miesiące planuję pokazywać cały proces odchudzania, co jem w ciągu dnia, jakie aktywności wykonuję, czy pojawiły się jakieś trudności, problemy, tak żeby niczego nie idealizować, tylko pokazać po prostu, jaka jest prawda. Nie zamierzam wstydzić się swojego ciała, chcę pokazać Ci tą autentyczną drogę powrotu do formy. Chcę, żeby ten kanał to było takie safe place dla osób, które też chcą schudnąć, ale szukają inspiracji, motywacji, wsparcia, albo chcą podglądać proces, jak to wygląda w praktyce, czy zainspirować się do własnej przemiany. Co tydzień będą vlogi pokazujące mój dzień, jak to wygląda w praktyce, więc koniecznie zasubskrybuj, żeby nic nie przegapić. Zapewne zastanawiasz się, dlaczego przytyłam. <laughs> Moja e, historia wagowa jest e, bardzo ciekawa. Na pewno jej teraz nie opowiem, bo to zajęłoby naprawdę e, cały odcinek podcastu, więc e, tutaj sobie omówimy szerzej wszystko, ale na pewno nie w tym odcinku, tylko po prostu musicie się uzbroić w cierpliwość, bo ta historia jest złożona. Wiem, że wiele z Was przeżywa to samo. Brak energii, e, podjadanie, ochota na słodkie, nie wiesz od czego zacząć, albo wiesz od czego zacząć, ale w praktyce Ci to nie wychodzi. Właśnie po to bardzo chciałam założyć kanał na YouTubie, żeby po prostu móc w szerszej formie opowiedzieć Ci i pokazać cały proces w praktyce. Bo odchudzanie jest proste, w teorii.
Dużo wiesz, ale w praktyce niekoniecznie to wychodzi. No i to jest częste, nie jesteś wyjątkiem. Po prostu pewne przyzwyczajenia, nawyki są na tyle silnie zakorzenione, że nie zawsze jest to łatwe zmienić. A kolejna kwestia jest taka, że trzeba też pracować mocno nad mentalem i głową. I to jest bardzo kluczowe. Więc mam nadzieję, że moja historia to będzie dobry bodziec dla Ciebie, żeby zainspirować się do własnej przemiany. A tymczasem chwilę odpoczywamy i czas wracać do domu. Gorąco. Wróciliśmy do domu i opowiem Ci, jak wygląda taki mój typowy dzień. Kilka dla mnie najważniejszych rzeczy. Zaraz po przebudzeniu piję szklankę wody z cytryną i miętą i później przed każdym posiłkiem piję szklankę wody tak, żeby mój cały, całodniowy bilans wynosił dwa litry wypitej wody. I to się naprawdę sprawdza w moim przypadku. Jeżeli Ty masz trudność z piciem wody, to możesz też sobie kupić bolero. To są zdrowe słodziki, które po prostu w, jakich, w jakiś sposób pomogą Ci pić tej wody więcej. Często rano ćwiczę albo później ćwiczę, wszystko zależy od dnia, bo każdy dzień wygląda nieco inaczej, ale to, co robię y, codziennie, to są spacery i marsze z psem od czterech do siedmiu kilometrów. Y, Jeżdżę na rowerze, tak jak widziałyście, albo na rowerze stacjonarnym w domu, ewentualnie też ćwiczę w domu, więc wszystko zależy od dnia. Ta aktywność przy odchudzaniu jest bardzo ważna, dlatego jeżeli znajdziesz sobie taką, którą lubisz, naprawdę Ci pomoże w całym procesie. I co jest najważniejszego tak naprawdę przy odchudzaniu, to żebyś polubiła proces, żebyś się nie skupiała na tym efekcie końcowym, no bo to nie będzie za dzień, za tydzień, za dwa, no tylko jednak troszkę na te efekty trzeba będzie poczekać, więc jeżeli na przykład proces może zająć nawet rok, to ważne jest, żeby cieszyć się i bawić się tym procesem, a nie czekać tylko na te efekty. Bo w momencie, gdy Ty będziesz cieszyła się procesem, to naprawdę nie odczujesz tego. Wyszłam na marsz z psem, a właściwie spacer bardziej. Na razie mam kilometr <laughs> i tak codziennie sobie robię od czterech, w zależności od dnia, do siedmiu nawet kilometrów, gdzie średnio kilometr robię w dwanaście minut.
I to jest naprawdę fajne. Na bieganie jest jeszcze za wcześnie, niestety. Najpierw trzeba zrzucić pierwsze dziesięć kilo, żeby móc mówić o jakimkolwiek przeplatanym marszu przez bieganiem. Na razie jest to stanowczo za wcześnie, bo nie ma też się co porywać na bieganie w momencie, w którym po prostu ta waga jest dużo większa, żeby nie obciążać stawów, a kolejna kwestia jest taka, że dużo łatwiej o kontuzję, więc naprawdę można sobie zrobić krzywdę. Dlatego na spokojnie trzeba w swoim tempie to robić. No i u mnie to są te marsze codziennie z psem. Aktualnie przeważnie robię wieczorem marsze, a teraz w ciągu dnia z tego względu, że dzisiaj akurat mam wyjątkowo dużo pracy, więc nie mogę wieczorem wyjść, dlatego teraz korzystam z tego. I maszeruję już tak od kiedy zaczęłam redukcję, od trzech tygodni. To praktycznie codziennie. Spektakularnych efektów jeszcze nie zauważyłam, no bo nie oszukujmy się, to jest dopiero trzy tygodnie, to są dopiero trzy tygodnie, ale kondycyjnie, wydolnościowo mam zegarek Polara i on mi pokazuje, czy jest progres w treningu, czy jest utrzymanie, czy może jest regres. To pokazuje mi, że jest progres, czyli wydolność jest już dużo lepsza. No i to jest fajny taki mój prywatny motywator i e, prywatny trener. <laughs> Mam też kod zniżkowy dla osób, które by chciały. Ja mam Polar Pacer Pro e, i ten kod zniżkowy to Pokolenie Fit. E, wszystko jest w opisie filmu, jeżeli interesujecie się marką Polar. E, ten zegarek dla mnie to jest game changer, bo to po prostu naprawdę taki mega motywator e, przy jakichkolwiek formach aktywności. Chwila przerwy przy marszu, za mną dwa i pół kilometra i będziemy już powoli wracać, więc pięć kilometrów będzie zrobione. Jeśli chodzi o moje ważenie, to generalnie ważę się raz w tygodniu, ale bardziej ze względu na Was. Ważę się raz w tygodniu, co wtorek. Wcześniej ważyłam się co poniedziałek, ale to jest poniedziałek. To po weekendzie to zawsze jest taki bardziej organizacyjny <laughs> dzień. Ważę się raz w tygodniu bardziej ze względu na Was, bo ja proces redukcji zaczęłam od pokazywania tego na Instagramie i TikToku. Dopiero teraz przeniosłam się z kanałem na YouTube. I ja nie czuję potrzeby ważenia się. Dla mnie raz w miesiącu byłoby ok, ale to trzeba mocno pracować nad głową, nad relacją, nad jedzeniem. Naprawdę w całym procesie odchudzania najważniejszy jest mental. To, co myślimy, to, co jemy, też oczywiście jest bardzo ważne, ale ta głowa jest Bardzo kluczowa. Ja jestem po studiach psychodietetycznych i naprawdę te studia też mi bardzo dużo dały. Dużo wglądu w siebie, dużo analizy, dużo obserwacji. Dlatego ja sobie też pozwalam na dietę intuicyjną, bo już na tyle znam siebie i na tyle zaakceptowałam siebie, że już znam swój organizm i wiem, ile powinnam jeść, żeby i tak był ten deficyt. Ale to naprawdę dużo pracy jest potrzebne. Praca sama ze sobą tak naprawdę tutaj jest bardzo potrzebna i też polecam zapoznać się z takimi książkami psychodietetycznymi, nie czytać tylko o odchudzaniu, ale właśnie zainteresować się tym aspektem psychologicznym, bo on jest naprawdę kluczowy. Już nawet nie chodzi o sam fakt odchudzania, ale bardziej o cały proces i o to, żeby później utrzymać tę wagę. Dlatego jeżeli będzie ta redukcja szła w zgodzie z tobą, to nie odczujesz tego. Ja czuję obecnie spokój. Naprawdę, ja nie mam fiksacji na punkcie odchudzania, jak kiedyś i zawsze miałam, tylko czuję spokój, bo wiem, że ja lubię ten proces i wiem, że w końcu będzie moment, w którym znowu przebiegnę te dziesięć kilometrów bez zatrzymywania się, bo do tego dążę, to jest mój cel. Właśnie celem moim nie jest taka stricte redukcja odchudzania, odchudzanie, tylko to ma być efekt uboczny. Moim głównym celem, do którego dążę i do którego chcę wrócić, to jest bieganie i przebiegnięcie znowu dziesięć kilometrów. Pamiętam, jak przebiegłam w Holandii, jak byłam dziesięć kilometrów bez żadnego przystanku. Pamiętam nadal te emocje i uczucia, które we mnie były. Ja się popłakałam ze wzruszenia i po prostu pamiętam, co ja wtedy czułam i właśnie do tego dążę. To jest taki mój konik. Dlatego jeżeli pogodzisz się jakby z sytuacją obecną, nie będziesz miała parcia, że koniecznie w dwa miesiące musisz schudnąć dziesięć kilogramów, będziesz obserwowała siebie i bardziej siebie rozumiała, to naprawdę zobaczysz, że uratujesz swoje <laughs> życie. Dosłownie. Będziesz miała spokój w głowie, będziesz akceptowała ten stan rzeczy, ale też nie będziesz miała takiej fiksacji na punkcie odchudzania. Nie ma nic lepszego niż jabłko prosto z jabłoni. <laughs> Jutro się ważę. Dzisiaj jest poniedziałek, więc jutro wielkie ważenie. Jestem ciekawa, ile zrzuciłam przez ten tydzień, ale to już będzie w kolejnym odcinku. Na razie jest dwa i pół kilo mniej. Mam nadzieję, że jutro będzie trzy i pół kilo mniej łącznie. Pamiętaj, żeby zasubskrybować ten kanał. Widzimy się w kolejnym odcinku i będziemy sprawdzać wagę. Pa!